No, słuchajcie, po prawie 50 dniach wracam do domu. W tej chwili już jestem na polskiej granicy, a w zasadzie tam ze 2 kilometry za polską granicą na stacji paliw. Mam rozładunek w Polsce, ale on jest za 20 kilometrów i powiem Wam szczerze, wolę się przespać tu na stacji paliw, niż jechać pod tą firmę, ponieważ no nie chcę nikogo urazić, ale te zachodnie landy Polski, przekonałem się, że tu jest dość taka ciekawa filozofia dość sporej ilości osób. Oczywiście nie chcę generalizować, na pewno to nie dotyczy każdej osoby, ale jest to w jakiś sposób to jakaś spora grupa osób, która uważa, że kradzież to jest rzecz naturalna. Tego się nie trzeba wstydzić, jest to taki sam zawód jak busiarz, krawcowa czy polityk. Chociaż co do tego to pewno bym się zgodził, że złodziej i polityk to prawie ta sama profesja. No więc postanowiłem się tutaj przespać, bo ze 2 lata temu zrobiłem ten błąd, że kawałek dalej stąd poszedłem spać pod jednym z marketów, bodajże chyba Lidlem. I rano jak się obudziłem, no to miałem wyrwane drzwiczki z tej skrzyneczki, która jest pod autem. No i ukradli mi garki. Niezbyt duża strata, natomiast no, nie ukrywam, że zezłościło mnie fakt zniszczenia tych drzwiczek. No i taka trochę durna, durna kradzież. No więc postanowiłem się tutaj przespać. Rano sobie podjadę pod tą firmę, bo do tej firmy mam już 20 km, więc to będzie dość szybko. Mam nadzieję, że w tej polskiej firmie rozładunek nastąpi szybko i sprawnie, bez dodatkowych stresów. Dlaczego? Bo słuchajcie, ja nieraz to zresztą podkreślałem, że zawsze staram się być na wszelkich rozładunkach człowiekiem bardzo spokojnym, bardzo kulturalnym. Nie wynika to nawet z tego, że ja jestem już nie wiem jak z wychowania chodząca kultura, natomiast z pewnej premedytacji. Jeżeli mam problemy językowe, a jestem grzeczny, kulturalny i do tego stary jak antracyt, to oczywiście ta obsługa jest taka bardziej chętna do pomocy. Natomiast wczoraj przywiozłem towar, nie, co ja mówię wczoraj, dzisiaj, jeszcze to dzisiaj było, tak patrzę, że ciemno za oknem, od razu mi się już marzyło, że to wczoraj, bo nie, to było dzisiaj rano. Przyjechałem do Kolonii w Niemczech i miałem tam w firmie Schoenecher, tak to się chyba jakoś wymawia, rozładować towar, który przywiozłem. Najpierw w ogóle miałem problem, bo się okazało, że niby firma czynna od 8, to biuro eksportowe, dzwoniłem kilka razy, nikt się nie odzywał, no więc poszedłem, słuchajcie, na teren magazynu, dowiedzieć się, czy nie mogę mnie tu rozładować, czy muszę iść najpierw do tego biura. I podchodziłem do faceta, który w relacji innych pracowników był tak zwanym brygadzistą i jednocześnie jeździł na tym wózku. On akurat podszedł do tiru, tam nie wiem, chciał otworzyć te drzwi od tego tira. Ja do niego podszedłem i facet zamiast jakoś grzecznie powiedzieć, proszę pana, niech pan do mnie nie podchodzi, niech pan trzyma jakiś tam dystans, no bo nie wiem, boję się, <laughs> że umrę szybko na covida. To facet zaczął na mnie wydzierać pysk. Ja już byłem wkurzony, że się nie mogę rozładować i dodatkowo wkurzył mnie fakt, że facet drze do mnie pysk, powiedziałbym nawet mordę, bo to nawet nie powiedział pysk. Facet był chamski. Sam był bez maski. Obok stało ileś tam osób i też byli bez maski. Więc to mnie jakby wkurzyło, bo odebrałem to, że facet jest do mnie nieuprzejmy właśnie dlatego, że jestem Polakiem, chociaż no nie wiem, czy do końca wiedział, że jestem Polakiem, no bo powiedziałem mu parę słów po angielsku, tych słów, które znam. <laughs> Sprytny byłem. Czyli oczywiście excuse me, to było pierwsze słowo, a chyba pozostałych nawet nie zdążyłem powiedzieć, no bo facet zaczął wydzierać tą mordę. I słuchajcie, po raz pierwszy nie wytrzymałem. Wkurzyło mnie to. On bez maski, ci wszyscy bez maski, a on drze do mnie ryja, gdzie ja mam maskę. No i go w sposób niezbyt kulturalny zwyzywałem od gestapowców. I jak zaczął mi się odgrażać, no to już było po polsku, powiedziałem, no chłopie, przecież ty mnie możesz tylko laskę zrobić, no bo coś innego. Ja wiem, że to było chamskie. <laughs> Rumienię się z tego powodu, ale słuchajcie, czasami człowiek naprawdę no już nie wytrzyma. No, w każdym razie opuściłem teren, że tak powiem, firmy, czyli tam, gdzie były te magazyny. Poczekałem, aż przyszedł pan do biura eksportowego.
Proszę?
Будешь уезжать, пап?
Będę tu spał.
А, ты будешь стоять тут, да?
Tak.
Просто я сзади стою, чтобы тебе...
No okej, a o której odjeżdżasz?
Я сейчас маленькая пауза и поехал.
Aha, no problem. Widzicie, podszedł do mnie kolega z dużego, pyta mi się, czy będę nocował. Ja mówię, że tak. On mówi, że stanie za mną. Ja mówię, okej, a tylko się pytam, o której będziesz wyjeżdżał, żeby mnie nie zablokował. Ale on mówi, że on tylko wykręci pauzę i jedzie. No dobra, więc słuchajcie, poszedłem do tego biura eksportowego. Tam akurat trafiłem na bardzo sympatycznego Niemca, dlatego ja mówię, to nie jest tak, i ja to podkreślam wiele razy, to nie jest tak, że Niemiec jest chamski, nie lubi Polaków, Polacy nie lubią Rosjan, Rosjanie nie lubią Polaków. Nie, to nie jest tak. Jak trafisz na debila, to on może mówić po polsku, po amerykańsku, po irlandzku, a jak trafisz na sympatycznego, to też może mówić po polsku, po rosyjsku czy po angielsku. To nie jest kwestia narodowości, to jest kwestia, jakim bydlakiem jest ta osoba, która w tym momencie ma z tobą sprzeczkę, albo ewentualnie jakim bydlakiem <laughs> jesteś ty, że wywołujesz sprzeczkę. Ja mówię, powtarzam, ja strasznie nie lubię tych sprzeczek i gdyby on mi zwrócił uwagę w sposób taki grzeczny, jakiś taką formą nie darcia ryja o tą maseczkę, to pewno bym machnął ręką, wyciągnąłbym maseczkę z kieszeni i nawet bym nie patrzył na to, że sam nie ma maseczki, że te osoby nie mają maseczki, tylko bym tą maseczkę ubrał. Chociaż generalnie staram się maseczek nie ubierać. Mam to po prostu serdecznie w dupie. Słuchajcie, to nie jest tak, jak mówią, czekajcie, wyłączę silnik, to nie jest tak, jak mówią, o, poczekajcie, światełko, o, światełko mi zgasło od razu, o. To nie jest tak, jak czasami niektórzy zarzucają, że ja neguję kwestię tego wirusa. Nie neguję. Wiem, że on występuje. Wiem, że potrafi być groźny. Jeżeli dopadnie ciebie, a masz jeszcze inne schorzenia, to potrafi być naprawdę groźny. Potrafi być groźny, jeżeli sobie w jakiś sposób zabimbamy, czyli złapaliśmy jakąś gorączkę, boli nas gardło, mamy temperaturę, ale uważamy, że bez nas świat się zawali i że my koniecznie musimy jechać na przykład w trasę, czy iść do pracy, bo przecież nie każdy jest kierowcą. To w ten czas możemy naprawdę pożałować takiej decyzji, bo mogą wystąpić spore, spore komplikacje. I nikt mnie nie przekona, że jest inaczej. Dlaczego? Powiem wam prosto.
Przez cały okres tej całej epidemii, pierwszej fali, drugiej fali, trzeciej fali, teraz podobno już jest czwarta, chociaż już słyszę o jakiejś lambadzie, to już nawet piąta fala. Jeżdżę po Europie, spotykam się z ludźmi, z różnymi ludźmi. Maseczkę ubieram tylko w ostateczności, jeżeli ktoś zwróci mi uwagę na jakimś filmie, że mam ubrać maseczkę, no to ubieram. I słuchajcie, nie choruję. Nie spotykam kierowców innych międzynarodowych, a stoję, o, nawet teraz widać, że rząd tirów na przykład stoi. Rozmawiam również z innymi kierowcami i też nie spotykam ludzi, którzy by chorowali. Raz czy dwa spotkałem kierowcę, który powiedział, że sam jakoś przechorował. Raz spotkałem kierowcę, który powiedział, że ktoś z jego członków rodziny zachorował. Z mojej rodziny też. Jeden syn se troszeczkę przybimbał właśnie. Złapał temperaturę, złapał gorączkę, ale to taki pracocholik cholerny. Poszedł do garażu, bo on jak tylko może rękami poruszać, to on musi tymi rękami wykonywać pracę. Pod tym względem nie podał się do tatusia, więc poszedł do garażu coś tam dubać i oczywiście go rozłożyło. Leżał 2 tygodnie i dość ciężko przechodził, ale tak samo przechodzi się grypę, którą się zaniedba. Drugi mój syn złapał, nawet nie tą złapał, no poszedł na testy na koronawirus, bo żona troszeczkę chorowała, ale mówię troszeczkę, miała podwyższoną temperaturę, trochę kaszlała, trochę się lało z nosa. No i odbyli tą kwarantannę potem po tym zakażeniu. Trzeci z moich synów pojechał na szkolenie trenerskie. Tam spał w pokoju z chłopakiem, któremu potem doniósł, że wykryli u niego koronawirus, więc on poszedł na te badania, no i też mu wykazało, że podobno ma, chociaż ja tam nawet w te testy za bardzo nie wierzę, no ale zakładam, że byli. W każdym razie patrzcie się, 3 osoby w mojej rodzinie, żadnej poważnej tragedii. Czyli po prostu nie jest to tak, jak pisze prasa, która zmusza coraz częściej w jakiś sposób wymuszają na ludziach szczepienie się, które ja osobiście twierdzę są bzdurne. I to też chcę być dobrze zrozumiany. Ja mówię o tym szczepieniu, o tej konkretnej szczepionce. W ogóle o szczepionkach na grypę. Ja się nigdy nie szczepiłem na żadną grypę, bo uważałem, że szczepionka, która działa tylko na jeden rodzaj wirusa, Jest bezsensowna. On się co roku zmienia, mutuje, jest świńska grypa, ptasia grypa, teraz jest COVID, za chwilę będzie lambada, zresztą mają do wyboru cały grecki alfabet. Więc ja tego typu szczepionek nie używam i nie będę używał, dlatego że ich się nie da przetestować tak naprawdę. To jest testowanie na żywym organizmie, na ludziach. Te inne szczepionki w młodości wszystkie dostałem i dzięki temu pewno byłem zdrowy. I jeszcze dodatkowo, słuchajcie, będąc w wojsku, 3 razy dostałem delbetę. Raz dostałem ją, bo każdy, kto przychodził do wojska w moich czasach, dostawał delbetę, bo ona wzmacniała organizm. A potem 2 razy dostałem <laughs> karnie, bo jak żołnierz rozrabiał, to mu za karę dawali delbetę, bo ona była kurewsko, kurewsko bolesna. Podobno już jej nigdzie nie dają, podobno jest szkodliwa. Słuchajcie, spojrzyjcie na mnie, gówno prawda, ta delbeta prawdopodobnie wzmocniła właśnie mój organizm, dlatego jestem taki żywy i taki przystojny wciąż. Ale słuchajcie, naprawdę mówiąc poważnie, te wszystkie szczepionki, które przyjąłem w młodości, to były wszystko szczepionki przetestowane przez lata i one cały czas są skuteczne. Jak się zaszczepiłem, nie wiem, 60 lat temu na ospę, to ospa mi nie rusza. Jak się zaszczepiłem ileś lat temu na gruźlicę, to gruźlica mi nie rusza. Oczywiście to zawsze jest pod warunkiem, że dbasz również o swój organizm, no bo jeżeli będziesz nie dbał o swój organizm, to każda choroba jest w stanie cię dopaść i zniszczyć, bo najważniejsze to jest oczywiście własna dobra odporność. Dobra, słuchajcie, kończę. Przy okazji, jak jechałem, to uniknęliśmy pewnego nieszczęścia. Nagle zaczęły auta hamować. Ja myślałem, że jakieś roboty drogowe. No teraz zacząłem hamować, ale widzę, że tir odbija na lewą stronę, więc ja też na lewą stronę i nagle zacząłem taki obrazek, stał oczywiście bus. Miał rozciętą plandekę. Nie bardzo wiem dlaczego, bo w poprzek drogi stała przyczepa, która urwała się z auta osobowego, ale ta przyczepa była pusta. Więc nie wiem, czy ona się w jakimś pewnym momencie postawiła sztorcem i tym sztorcem rozcięła mu tą plandekę. No w każdym razie dobrze, że trochę wcześniej były roboty drogowe i wszyscy jechali dość wolno. Odcinek był prosty, dobra widoczność, więc tir zobaczył z daleka, co się dzieje. No bo gdyby ten tir się wpakował jeszcze w tą przyczepę i w tego busa, No to byłaby ta miazga. Mam nadzieję, że ja z reguły trzymam dystans, no ale też do końca nie wiem, czy te 50 metrów, które człowiek trzyma jakiegoś tam dystansu, czy byłoby to wystarczające przy takim naprawdę gwałtownym hamowaniu, no bo trzeba wziąć jednak pod uwagę jeszcze czas reakcji, nie? Od momentu, kiedy zobaczysz te czerwone światła, do momentu, kiedy ty naciśniesz na pedał gazu, <laughs> przepraszam, na pedał hamulca, no to jakiś ten czas reakcji jest. Ale wszystko było dobrze, jadę do domku i słuchajcie, do końca sierpnia mam już wolne, ale się wybyczę. A w tym czasie muszę jeszcze załatwić paszport. Cześć!